Witajcie z powrotem przy ostatniej rundzie półfinału. Dzisiaj zobaczymy, kto będzie walczył z Itachim w finale. A kto będzie walczył o trzecie miejsce? Nagato czy Fuu? Zobaczymy. To może być ciekawa walka i to będzie ciekawa walka, jak wszystkie walki półfinału. Obyście nie cackali się tutaj, tylko walczyli o coś. I jeszcze nawet fajna mapa. Okej, no to zobaczymy, kto wygra. Od razu... A, robią tutaj uniki, rzucają kunajami. Idą trochę na dystans jak na razie. Ale Nagato próbuje dostać się do bliska, żeby zobaczyć, żeby zacząć swoje kombosy, ale to Fuu zaczyna kombosy napierdzielać. Muszę powiedzieć, że wcześniej moim faworytem była Fuu. <laughs> Ten panda jest zajebisty. Fuu była moim faworytem kiedyś, ale jak przegrała, znaczy Yugito była moim faworytem, jak przegrała. Później jak zobaczyłem, że no Fuu jest dobra i Fuu była takim moim faworytem, ale aktualnie muszę powiedzieć, że nie mam faworyta. Wszystkie postacie, które są w finale, albo raczej w półfinale, wszystkie postacie, które doszły do półfinału, są zajebiste. Ładnie zablokowany blok! <laughs> Ładnie zablokowany ultimate, chciałem powiedzieć. Ta walka jest taka, jakbym chciał. Jeżeli będzie tak kontynuowana, jak się teraz toczy, to będzie to zajebista walka, podobnie jak ta Itachiego i Maito Gaia. Nie mam faworyta, wszystkie postacie mogłyby dla mnie wygrać teraz. Oj, oj, oj! Ładnie wyrzuciła teraz Nagato. Kto wygra? Normalna Yugito czy Nagato, albo normalna Fuu czy Nagato Vedo Tensei? Mocne. Nagato trochę obrywa teraz bardziej, ale Fuu jeszcze ma bardzo wielką szansę na obrywki. Tak jak teraz na przykład. Jeżeli... No bo tutaj bardzo łatwo jest stracić życie i to szybko. Raz trafić w kombosa i nie przerywać go, to już ma połowę życia stracono. Albo raczej bardzo ładnie, bardzo dużo życia, może nie połowę. Ale kombosy bardzo dużo tutaj znaczą w tej grze. Nawet więcej niż ultimate, trzeba przyznać. Dlatego bardziej opłaca się walczyć kombosami często, chyba że ma się taki atak specjalny, taki jutsu <laughs> jak Rasengan. No dajcie, może ktoś z was użyje ultimate'a. Znaczy użyje ultimate'a, nie chciałem to... Ja się... Jestem tak podekscytowany, że nie wiem, co powiedzieć. Może ktoś się przebudzi, chciałem powiedzieć, albo Nagato, albo Fuu. Obydwu bym chciał zobaczyć w przebudzeniu. No może jeszcze nie tutaj na początku. Fuu przegrywa pierwszą rundę, Nagato wygrywa pierwszą rundę. Może ta walka, którą wcześniej przepowiedziałem, czyli Itachi przeciwko Nagato, nie jest wcale taka niemożliwa. Powiedziałbym, że teraz Nagato przegra. Było fajnie, gdyby teraz Nagato przegrał tą rundę. A Fuu, cały czas mówić Yugito, a Fuu przegra, albo w ogóle nie przegra życia, nie straci teraz żadnego życia, to następna runda będzie wyrównana, oboje będą startowali z całym paskiem życia, tak, to miałem na myśli. Oboje startują z pełnym paskiem życia. I oby teraz oboje użyli swojego przebudzenia. To byłoby fajne, gdyby oboje użyli przebudzenia, wiem, oczekuję niemożliwego, ale byłoby super, gdyby oboje użyli przebudzenia teraz w ostatniej rundzie. No to jak to będzie wyglądało? Znowu na początku na dystans? O nie, tym razem to Fuu idzie na blisko. Oj, unika. Ja nie mogę, te uniki są takie... Oni wiedzą, że o coś tutaj chodzi. To tylko postacie, to tylko NPC-ty, ale wiedzą, o co tutaj chodzi. Nagato otwiera swoim kombosem.
Oj, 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 ale Yugito też, znaczy Yugito, Fu też wie, o co chodzi. I kontratakuje, tak, tak, tak. Wiedzą, o co chodzi. No, ultimate czy nie ultimate? A możecie teraz, a ultimate, a uniczek. Bardzo ładnie to wychodzi, bardzo ładnie. Fu ma teraz bardziej mniej życia, ale może jeszcze wszystko wyrównać. Oj, bardzo, bardzo ładnie. Widzicie, obchodzi się też bez ultimate'ów. Bez ultimate'ów jest nawet bardziej ciekawie. Ha, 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 ha. Nie wiem, czy wy też jesteście tacy ciekawi i tak tacy podekscytowani jak ja. Serce mi nawet bije. Adrenalina! I tak powinien wyglądać półfinał i finał. Nie sądziłem, że aż tak to będzie. Oj, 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 co to było? Nie trafiło? <laughs> Haha, ładny bloczek. Fu już coś planuje. Może chce się przebudzić, może chce stracić jeszcze trochę życia i przebudzić się. Wejść w formę Jinchuriki. Już raz ją widzieliśmy w formie Jinchuriki, może zrobić to jeszcze raz. Ale naprawdę, wydaje mi się, że postacie wiedzą, że to jest coś ważniejszego, że to nie jest taka walka jak wcześniej, tylko półfinał. Chyba to czują. O, to było ładne, ale jednak ten unik też był bardzo ładny. Ajajajajaj. Nagato obrywa i Fu prawie wyrównała to wszystko, ale nie, jednak Nagato dorwywa się. Dalej Yugito! Nie, nie ultimate, cholera jasna, nie ultimate, tylko... Yugito, nie ultimate! Tylko przebudzenie, oboje się teraz przebudzić. Przebudzić się natychmiast! Od siebie! Przerwać! Oni unikają wszyscy swoich ultimate'ów, ani jeden ultimate tutaj chyba nie trafił jak na razie. Ajajajajaj. Fu ma mniej życia, ale mogą się przebudzić, przebudźcie się obydwaje! Albo przynajmniej teraz Fu, dalej! Przebudzenie, masz... Oboje macie mało czakry, o... Tak właśnie, dystans i wtedy przebudzenie się. A chyba... O ja, nie, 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 nie atakować, tylko przebudzić się do cholery jasnej. A nie zrobię tego, oni chcą mi zrobić na złość. A Fu tutaj zaczyna napierdzielać i zaczyna Nagato dodawać trochę na walki. Ojojoj, 1 HP dla Fu, ale i to jeszcze nic nie znaczy. Oboje mogą użyć ultimate'a, okej, Fu przegrywa i walka, którą przepowiedziałem Itachi przeciwko Nagato w Edo Tensei, będzie tak wyglądała. A Fu zmierzy się z Maito Gaiem w walce o trzecie miejsce. W następnym odcinku zobaczymy się w walce o trzecie miejsce, a jeszcze w następnej, czyli jutro, ostatnia walka jutro i ostatnia walka następnego turnieju, ostatnia walka tego turnieju, czyli ostatnia walka jutro, będzie walką finałową. Itachi przeciwko Nagato. To będzie ciekawe. Trzęsę się trochę, dlatego nagram to wszystko już teraz, oczywiście, że nagram to wszystko już teraz. Ale wy zobaczycie dopiero jutro. Zapraszam do finału i do walki o trzecie miejsce. Na razie! Cześć!